Prezentacja falownika A B B serii A C S sto pięćdziesiąt. Seria A C S sto pięćdziesiąt to urządzenia dostępne w trzech wariantach zasilania. Urządzenia zasilane jednofazowo yy, napięciem dwieście trzydzieści woltów, urządzenia zasilane trzyfazowo napięciem dwieście trzydzieści woltów oraz yy, urządzenia zasilane trzyfazowo napięciem czterysta woltów. Prezentowany model to wariant y, pierwszy y, urządzenia, y, czyli falownik zasilany jednofazowo napięciem dwieście trzydzieści woltów. Falowniki tej serii dostępne są w zakresie mocy od zero przecinek trzydzieści siedem kilowata do czterech kilowatów. Tutaj mamy urządzenie o mocy jeden przecinek jeden kilowata. Seria A C S sto pięćdziesiąt doskonale będzie pracowała w takich aplikacjach jak przenośniki taśmowe, mieszadła, napędy pomp i wentylatorów, szlifierki oraz inne urządzenia wymagające regulacji prędkości obrotowej silnika. Standardowo ta seria urządzeń posiada zintegrowany panel operatorski. Oferuje maksymalną częstotliwość wyjściową równą pięćset herców, posiada wbudowany regulator P I D oraz filtr przeciwzakłóceniowy E M C. Ponadto dostępnych jest pięć cyfrowych wejść programowalnych, jedno wyjście, jedno wejście analogowe oraz jedno wyjście przekaźnikowe. Stopień ochrony I P tego urządzenia wynosi dwa zero. Dziękuję.